Dzień doberek, dzień doberek. Witamy wszystkich. Wielka Trójca. A propos Wielkiej Trójcy, Wielkiej Trójki, może w ten sposób, to nie wiem, czy ktoś oglądał na Disney Plus taki serial, który się nazywa Tacy Jesteśmy. Jak ktoś oglądał, to niech da znać w komentarzu. Jestem ciekawa, bo jest to naprawdę mój ulubiony serial. Już tam wprawdzie te dalsze odcinki już trochę zaczynają przesadzać z tą całą akcją, ale jest w tym serialu takie ciepło, taka, e, tak wyeksponowane są wartości rodzinne, że naprawdę. Czekajcie, bo muszę złapać psy. Fika, Mika, Rita, do mnie! Brawo! Idzie pan i Rita oczywiście musi startować. I to jest, powiem wam, straszne. I teraz tak, czekajcie, bo ja nie mam jak tego zrobić, cholera jasna. A może w ten sposób. O, są pieski, tak. Są pieseczki. Hmm. Już, już. Okej. Fika, Mika, Rita. Brawo, pieski. Grzeczne były, super przyszłyście. Także jak ktoś zna, to niech się odezwie. Jak ktoś chce taki serial, w którym jest dużo dobra, w którym ludzie są dobrzy, nawet ci, co się wydają źli na początku. <laughs> Nie ma żadnych jakichś takich drastycznych akcji, chociaż są trochę, ale wszystko to jest podane w takiej formie, że ja to mogę oglądać. W każdym razie rodzina Pearsonów zaprasza tych, co mają ochotę na łagodny, spokojny, rodzinny serial. Chociaż pierwszy odcinek, właściwie zwiastun, to Mistrzostwo Świata, uważam. No i tyle się nagadałam i na razie tylko o serialu. Oj, ktoś jedzie na rowerze. Ritunia, chodź, chodź do mnie. Chodź, kochanie, jaka ty jesteś grzeczna. Chodź, pokaż ten swój dziób. Poczekaj, przejedzie sobie pani albo pan, nie wiem. Pan raczej przejedzie. I wtedy was puścimy i będzie wszystko dobrze. O, widzisz, pojechał, tylko jeszcze w którą stronę? W tamtą, dobra. Chodź tu, Mika, chodź tu do mnie. Chodź tu. Czemu tak robisz? Czemu? Chodź tu, pokaż się. No, nie ma potrzeby. Nie ma nikogo. Zobacz. Można się odprężyć. Pancia też by chciała na tych porannych spacerkach się odprężyć.
Prawda? O moja fikuńka kochana, chodź daj dzióbka. Mój dzióbeczek, ty też chcesz. Oj, mój dzióbeczek, moje dzióbeczki. Wy jesteście nauczone, nie? Takich dzióbeczków. A Ritunia jeszcze nie bardzo. Jeszcze nie wie, o co chodzi. Nasza świnka Pigi. Mój mąż mówi, że to jest Pumba. O rany, pies idzie. Mika do mnie! Rita, Fika, Mika do mnie. Do mnie pieski, brawo, super. No to ja się z wami na razie żegnam, dam im jedzonko. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Podchodzimy od tyłu do ogrodu. Tu pieski jeszcze sobie skubią trawkę, więc ja poczekam chwilę, chociaż idą też psy i wolałabym, żeby na przykład Mika nie wystartowała do nich. Ale to są znane nam psy. <coughs> Ojejku. Natomiast, natomiast chciałam pokazać, że nasz czwarty pies jest tu. Lamisia zawsze tutaj na nas czeka, na tym e, wiadrze, <laughs> czy jak to nazwać, na tym pojemniku. Cześć, kochani, dzień dobry, malutka, tak, dzień dobry, ptaszynki moje, dzień dobry, moje piękne. Rituńka, najadłaś się trawki? Najadłaś się, kochanie, tak? No to wchodzimy. Wchodzimy sobie po spacerku i tutaj kto na nas czeka? Proszę, jeden. Idźcie, idź, Mikunia. Fika, idź do domku. Tak. I tu na nas czeka nasza czarna pantera. Czekajcie, bo tu trzeba zamknąć na kłódkę. I nasza pantera. Dzień dobry. Dzień dobry. I teraz, no cześć, kochanie. Jaka ty jesteś fajna, już taka, taka przy, przy kości leciutko, taki po prostu kotek, którego jest za co złapać. Tak, a nie taka bidula, same kości. Moja kochana, ona w dalszym ciągu ma te pozostałości kataru, ma tam pewnie już tak będzie miała. Tak, pewnie taki kot to będzie. Ale nic jej nie cieknie z nosa, tylko harczy w taki charakterystyczny sposób. I teraz tak, pieski. Czeka. Rita, nie! Ale brzydko to było, nie wolno. Chodź. Idziemy i teraz my wchodzimy. A nie, nie wchodzimy przez piwnicę dzisiaj. Także nie pokażę, bo jak wchodzimy przez piwnicę, to jeszcze Lamisia leci za nami. I po prostu cztery psy wracają do domu po spacerze.
Proszę, idź, idź i idź. Tak. Zamykamy tu śluzy, żeby nam kotki nie uciekły. Mianowicie, a ala Miśka już leci. Już leci, tak? Już by chciała pójść z nami. Tu mam y, klapkę, ale kla- klatka działa tylko w jedną stronę. Bo, bo chcę, żeby było, jak będzie tak, że jakiś kot się wydostanie, to ja uczę ich, że tutaj jest wejście. Ale wyjścia nie ma. Niestety, ona by chciała, tak. O, <laughs> to zabawa taka, tak? Ty wiesz, że tu się nie wychodzi. No to fajnie. Aha, nie da rady, nie da rady, wszystko zabezpieczone. No to co, idziemy.